Schodzimy samotnie. Górna część szlaku jest jeszcze ośnieżona. Na szczęście to wszystko już się topi. A jednak przy zejściu trzeba uważać, żeby, żeby nie pojechać z górki na pazurki. Chciałabym pokazać, jak tu jest po prostu pięknie. I może ktoś z Was wybierze się kiedyś w Karkonosze. Wybierze się do Samotni, pomimo że bez pań Siemiaszko to już, to już nie będzie to miejsce. Wybierze się może do Strzechy Akademickiej, którą odwiedziliśmy przed spotkaniem. Teraz może uda mi się trochę wyciszyć czy uspokoić myśli. Przyszliśmy, można powiedzieć, w idealny czas. Zajęłam pierwszy stolik, który był wolny, a i tak czekałam, aby jakiś był wolny. Jeden na dwie osoby. A potem się okazało, <laughs> że ten stolik jest najlepszy, dlatego że tutaj obok, przy stoliku będzie siedział autor i będzie spotkanie autorskie. Nie ma przypadków, ja się zawsze śmieję, że anioł stróż mi miejsce zajmuje. I czasami okazuje się, że jednak można jeździć samochodami. Podziwiam tych kierowców naprawdę, ale są oczywiście samochody ze schronisk, które muszą tędy jeździć. Sławek Gortych w jednej z części, nie, nie powiem której, napisał, że w Samotni są najlepsze naleśniki, szarlotka. Oczywiście zamówiliśmy naleśniki. Jejku. Takich naleśników to ja nie jadłam. No, jeszcze tylko mojego męża mogą konkurować. Ale naleśniki były przepyszne. Szarlotka, tak jak Sławek Gortych pisał w jednej ze swoich książek o schroniskach, również rewelacyjna. Także warto posłuchać autora i czasami skosztować tego, co poleca. Że takim cichym, można powiedzieć też bohaterem tego spotkania, chociaż może za chwilkę. Spotkanie prowadziła Justyna, Justyna i Książki, która pracowała w Strzesze Akademickiej, jak sama powiedziała na spotkaniu, dwadzieścia jeden lat. Więcej rzeczy nie powiem, bo jak powiedziała prowadząca, czyli Justynka oraz Sławek Gortych, to co w Samotni, to zostaje w Samotni, tego się nie wynosi. Jak chcecie się dowiedzieć więcej, no trzeba pojechać albo pójść na spotkanie autorskie z autorem.
<laughs> Próbuję tę myśl ogarnąć. Tak, trzecim cichym bohaterem spotkania autorskiego był pan Rafał Kotylak, który jest autorem wszystkich trzech okładek. Ja w ogóle zachęcam do zaglądania na stronę fotografa, który robi zdjęcia no niesamowite. Są tak piękne, że czasami nie chce się wierzyć. Ale ma swoje miejsca, swoje pory, jest cierpliwy. I powiem tak, <laughs> nie spodziewałam się. To spotkanie to była jedna wielka niespodzianka. Nigdy bym nie pomyślała, że z bliska zobaczę pana Rafała, którego zdjęcia od dawna podziwiam na jego stronie autorskiej. Zachęcam, abyście zaobserwowali Zakochany w Karkonoszach. Jest to blog Sławka Gortycha, w którym pisze o swoich książkach, zapowiada te, które pisze, zdradza niektóre tajemnice. Zachęcam, abyście polubili blog i zaczęli zaglądać do Justynki. Justyna i książki. Ja wiem, ja, po, ja polecam trzy, trzy strony, zachęcam do obserwowania, ale się po prostu dzielę tym, co jest dobre. Tym, co jest dobre, co jest piękne, a tego nie wolno dla siebie zatrzymać i tym trzeba się dzielić z innymi. Dlatego ja to czynię. I ten ocean, ocean blogów, blogerskich, recenzentów jest ogromny. I myślę, że dobra, nie na ten temat, ale co chciałam powiedzieć, mam takie małe marzenie. Jak się tutaj wspinaliśmy do, do samotni, zastanawiałam się, jak nazwać Sławka Gortycha. Jak go nazwać? I jak się zbliżaliśmy do strzechy akademickiej, to wymyśliłam. Myślę, że wielbiciele talentu autora przyznają mi rację. Postaram się ominąć tych Państwa. Ja zaraz powiem, jaką nazwę wymyśliłam.
Zobaczyć, że to kątem. On tam jeszcze jest kawałek.
Sławek Gortych to jest młody autor. Jak ktoś powie, że dopiero zaczyna, ja się cieszę, że on dopiero na początku swojej drogi autorskiej. Trzy książki w tym wieku i to jeszcze tak dobre książki, no to jest coś niesamowitego. Kibicuję, trzymam kciuki, liczę, że będzie zdobywał coraz większe grono czytelników, dlatego że te książki to są perełki pod każdym względem.
I zadowolą <laughs> nawet najbardziej wybrednego czytelnika. A ja mam takie marzenie. A marzenia się przecież trzeba je wypowiedzieć na głos, aby się spełniło. Ja zawsze swoje marzenia wypowiadam na głos i tak jak dochodziliśmy do samotni, e, przepraszam, do Strzychy Akademickiej i mówiłam, że mam marzenie, żeby autora spotkać, e, bo może tą herbatę jeszcze piję. I się okazało, że ja go spotkałam, tylko że <laughs> zapomniałam, że marzenia trzeba opisywać dokładnie, więc powinnam powiedzieć, tak bym chciała zdążyć i żeby autor jeszcze był i żeby jeszcze nie uciekł. A ja zobaczyłam, oczywiście autora zobaczyłam, zobaczyłam, jak siedzi, potem zobaczyłam, jak wstaje, ubiera plecak, a potem odchodzi, <laughs> a ja musiałam na mojego męża poczekać. Także z tymi marzeniami jest tak, że trzeba je dokładnie opisywać. Tak, ale marzy mi się, aby Sławek Gortych, może jeszcze nie teraz, ale za jakiś czas został nazwany Sapkowskim polskiego kryminału górskiego. Brzmi pięknie, prawda? A ja jestem zachwycona, jak wrócę, jak wrócimy do naszego pensjonatu, <laughs> tylko jeszcze trzeba długo, długo, musimy jeszcze, mam daleką drogę na dół, to zapiszę sobie w moim dzienniku wdzięczności pod dzisiejsze spotkanie ze Sławkiem Gortychem, poznanie Justynki w realu, Justyna i książki, poznanie w realu pana Rafała Kotylaka, to też w ogóle jest <laughs> poza wszelką skalą. I napiszę sobie, że mam takie marzenie, aby za kilka lat Sławka Gortycha nazwano Sapkowskim polskiego kryminału górskiego. Autor jak się będzie rozwijał w tym tempie i będzie tak dobrze pisał, to, to ja mu naprawdę wróżę, wróżę mu, nie chcę powiedzieć karierę, ale to, że ścieżka, którą podąża, to będzie dobra ścieżka i będzie miał coraz więcej czytelników. Myślałam, że tutaj szybciej mi się uda zejść, żeby pokazać. Tam jest taka długa prosta, ale chyba mi się nie uda. Ale ci, którzy nie mogą być w górach, a jedna moja <laughs> znajoma napisała, że nie może być, a bardzo by chciała, no to tak chociaż trochę pokażę. Szkoda, że Karpacza nie pokazałam z góry.
Tak to tak będę.
Dobrze, aby nie przedłużać, <laughs> bo jednak inni też schodzą z gór, a jednak każdy chciałby schodzić w ciszy, pobyć ze swoimi myślami. I uszanujmy to, bo ja też bardzo lubię w górach, jak każdy zachowuje się w miarę cicho, a nie lubię, jak każdy krzyczy, głośno mówi. I tak jakby był na ulicy i był tylko sam i nikogo więcej nie było. Także zachęcam do, do czytania książek Sławka Gortycha, do obserwowania strony Justyna i Książki oraz pana Rafała Kotylaka. Dużo dobra.